12 bramek w 19 meczach. I tą statystyką Chudy żegna się z polską ligą. Warta na 11 miejscu, więc wydaje mi się, że i tak bardzo się wyróżniał ich napastnik na tle reszty zespołu. Robił co mógł. No ale przyszła pora, żeby rozwinąć skrzydła i odejść do klubu, który daje nam perspektywy większe rozwoju. Idziemy do Holandii, PSV Eindhoven. Cześć, witajcie, ja jestem Chudy. I oto nowy rozdział tej kariery zawodnika. Dzisiaj nowy zespół, nowe możliwości. Ciekaw jestem, czy będziemy musieli sobie wywalczyć miejsce w składzie w PSV. Myślę, że tak się może stać. Zaraz zobaczymy sprawę transferu. A, dołączę od razu po otwarciu okna transferowego. No okej. Tego się właśnie spodziewałem. Okno transferowe właśnie się będzie otwierać, ale zróbmy sobie jeszcze ostatni trening w Poznaniu. Zdecydowana większość komentarzy była za przejściem do PSV. To jest taki w miarę naturalny przebieg kariery, że zawodnik wyróżniający się idzie do Holandii ze swojej ligi. Na przykład dobrym takim przykładem jest Zlatan Ibrahimowicz, który z Malmo, no zespołu wiadomo <laughs> lepszego niż Warta Poznań, no ale z rodzimej ligi poszedł do Ajaxu i później jego kariera się dalej rozwinęła. Zobaczymy, jak potoczy się kariera polskiego napastnika. 1 stycznia, no i witamy w nowym klubie. Piłka wróciła, każdy coś tam bla bla bla. No ale to jest szybkie ładowanie nowego sezonu. Jesteśmy w PSV, które w tym momencie jest na czwartym miejscu w lidze. No spodziewałem się, że mogą być bardziej w okolicach top 3, a tu jednak 9 punktów straty do Ajaxu. No, Chudy będzie miał co robić. PSV się wzmacnia. Chudy zaprezentowany. Z jakim w ogóle... No jest, witaj w zespole, z jakim numerem na koszulce jesteśmy, bo chciałbym wrócić do naszej piętnastki. Zobaczmy. Co to? Nie, to <laughs> nie to chciałem zrobić. Gdzie jest edytuj gwiazdę? Tu jest edycja gwiazdy. Numer 7, nie, 17 lat mamy, numer 14. Nie no, to idziemy na 15. Nie ma innej opcji. Z 14 grać nie będziemy. No i dobra. Chcę... W ogóle zobaczmy w kalendarz, bo tak to nie wiem, jak długo ta symulacja będzie trwać. Jak daleko mamy do pierwszego meczu? Czy styczeń jest cały wolny? Nie, jest tutaj pierwszy mecz z zespołem raczej niezbyt mocnym, bo drugi będzie już poważniejszy, więc dobra okazja na debiut dla Chudego. No zobaczymy, może treningi jakieś przede wszystkim.
Aha, nie, co? No nie mogę, muszę pododawać ćwiczenia, to chwila. Czy ja będę musiał od nowa zagrać te wszystkie treningi? Dobra, na szczęście nie trzeba treningów grać od nowa. Jest ok. Ale to jedno C w karuzeli będzie trzeba poprawić w najbliższym momencie. No dobra, widzimy się chyba, jak dojdziemy już do tego dnia meczu, ja jakieś treningi będę robił po drodze. No i jest. Czy to będzie debiut Chudego? 83 overall, no czy to wystarczy, żeby załapać się do podstawowego składu? Wystarcza, w ogóle zobaczmy. Jak mamy konkurencję? Czemu mi nie przeszło w bok? Chcę w prawo. O. Taką mamy konkurencję, że w sumie... Nie no, jest dwóch lepszych ode mnie. No ciekaw jestem. Ciekaw jestem, jak będzie z tą regularną grą. Wypadałoby się pokazać z jak najlepszej strony w tym debiucie. To by na pewno zwiększyło nasze szanse na podstawowy skład. Aha. Jednak Chudy nie gra. <laughs> Okej. Tylko że taki plus, że PSV gra na dwóch napastników. No cóż. Jeszcze na naszą szansę będziemy musieli chwilę poczekać. No ciekaw jestem, jak tutaj się sprawdzi Chudy. No bo też inny zespół. Na pewno dużo mocniejszy. Inaczej ta gra się będzie układać. Może nie będziemy tak dostawać mocno jak w Warcie. No zobaczmy, kolejny mecz. I jest, Chudy gra. Chudy gra razem z Zachabem, tylko pewnie zejdzie w trakcie. Pewnie nadal występuje też ten problem, o którym sporo ludzi, no trochę ludzi napisało w komentarzach i w wiadomości prywatnej, że po prostu jeśli zejdziemy w trakcie, to nam tego meczu nie zalicza jako zagranego. Tego się obawiam, no ale może Chudy nie zejdzie. Zobaczymy. Zaczynamy. Debiut Polaka w PSV. Podanie do Chudego. Biegnie, chciałem podawać, ale lewa noga, no i no tradycyjnie lewa noga obok, no ale już pierwsza okazja w debiucie była. Oby takich więcej, tylko trafionych. Rzut karny? Ale że jak? Pokażcie mi powtórkę, ja tam nic nie widziałem, tam nie było kontaktu żadnego, chyba że nie przy piłce. No więc chyba sobie jaja robicie. Okej. Może większa motywacja będzie po stracie bramki i PSV bardziej będzie atakowało, no. Strasznie głupio podyktowany rzut karny. Szansa dla PSV, no i jest bramka, no jednak bez udziału Chudego niestety. Był tam, no ale jednak minął się z piłką. Zobaczmy powtórkę, jak daleko brakowało Polakowi, jak dużo brakowało Polakowi do zdobycia tej bramki.
No ale ważne, że jest jakiś remis, no. To już myślałem, że on nie dojdzie do tej piłki, ale wywalczył dośrodkowanie, no jednak trochę chudemu brakło. Dośrodkowanie idealne pod tego drugiego napastnika, no i mamy 1-1 na początku drugiej połowy. Oho, będzie szansa na... No jest 2-1, szybka odpowiedź przeciwników. Szansa. Chudy wybiega, to podanie jednak niestety zablokowane, ale PSV cały czas przy piłce. Czy coś z tego wykombinują? Podanie do Chudego. Ten podaje dalej, oddanie piłki! No niestety to oddanie było zdecydowanie niecelne. Ja mu od początku kazałem strzelać od razu, no ale jednak się na to nie zdecydował. Wiecie co, tak sobie myślę? Po pierwsze, były zmiany poprawiające chyba grę trochę sztucznej inteligencji w ogóle. Po drugie, ja już nie gram regularnie w FIFA poza nagraniami. Może rzeczywiście spróbujmy obniżyć ten poziom trudności o 1. Bo są momenty, gdzie ja nie jestem w stanie się ruszyć z piłką. I, no, nie wiem, to może mieć faktycznie wpływ na te nasze wyniki. Spróbuję sobie w następnym meczu zagrać na poziomie trudności o 1 niżej, ale teraz szansa na 3, no i niecelnie. Chudy biegnie. Czy jeszcze jeden obrońca do minięcia? Wszyscy wokół niego, Chudy przed szansą na bramkę w debiucie, no i jest 2-2 wyrównanie, Polak. No, ratuje ten debiut swój. Świetnie przeprowadzona <laughs> akcja, akurat tuż po tym, jak mówiłem o obniżeniu poziomu trudności, nagle wszystkich minąłem. No okej. Czy będzie 3? Nie. Jest 87 minuta, Chudy ma 0 sił, wydaje mi się, że zdecydowanie bardziej się tu zmęczył niż grając w Warcie. A w sumie biegam tak samo, mi się wydaje. Nie wiem, od czego to może zależeć, ale jak widzimy też nie zszedł z boiska, więc jest szansa duża, że będzie rozgrywał całe te mecze. Tylko żeby teraz nie stracić, no ten remis z bramką w debiucie byłby już spoko, bo porażka to już tak trochę odbiera temu wszystkiemu uroku i dobrze broni bramkarz, będzie szansa na jakąś dobitkę. No wybrońcie się, wybij to. Dobrze. Mamy to. No, debiut można zaliczyć do całkiem udanych. Wiadomo, że jeszcze lepiej byłoby, jakby się ten mecz udało wygrać, no ale i tak było całkiem okej. Zawodnik meczu. Po raz 10 w karierze Chudy zawodnikiem meczu. No, zawodnik meczu w debiucie tym bardziej to wszystko poprawia. No i dobra. Spróbuję sobie zagrać kolejny mecz na obniżonym poziomie trudności. Będą dwa mecze w tym odcinku ze względu na to, że trochę zeszło na wstępie, ta symulacja jeszcze. No i takie porównanie sobie zrobimy dwóch meczy na różnych poziomach trudności. No i czyżby Chudy sobie wywalczył już miejsce w podstawowym składzie? I też fajnie skończymy miesiąc, nie? Tylko że tutaj już nie są trzy mecze. Chociaż nie, no są trzy mecze w miesiącu. <laughs> Są też trzy mecze w miesiącu i fajnie będzie szło, jeśli się tak uda akurat zakończyć dzisiaj ten miesiąc. No dobra.
Fajnie było, jakby Chudy rzeczywiście sobie wywalczył miejsce w podstawowym składzie. No zobaczymy. Chyba jak tutaj obniżę ten poziom trudności, to on się nie zapisze na stałe, tak mi się wydaje. Zobaczymy. Wchodzimy na klasę światową i zobaczymy, jak ten mecz będzie wyglądał. A właściwie to ja nie wiem, czy Chudy gra. Czekajcie, gra, <laughs> dobra, bo tam jest zagraj mecz, ale później dopiero może być symulacja. No ale jak widzimy, jednak gra. Zaczynamy. Miejsce na skrzydle, Chudy tam właśnie podaje, czy jakieś dośrodkowanie za plecy trochę, no ale ma Chudy tą piłkę. Podaje za mocno. Dobra, Chudy wybiega. Będzie szansa na asystę, dobre podanie. Asysta asysty? Tak jest. 1-0 prowadzi PSV. Szkoda, że nie bezpośrednia asysta, no ale ważne, że wyszliśmy na prowadzenie. Chudy podaje. Kolejna dobra okazja. PSV będzie, jest 2-0. Nie, jest spalony jednak. A znowu mogła być asysta asysty. Chudy jest w polu karnym. Co zrobi? Faulowany. To jest rzut karny. To jest rzut karny dla PSV. Kto go będzie wykonywał? No w Warcie na 100% byłby to Chudy. Tutaj chyba jednak nie. No zobaczymy. No jednak nie wykonuje tego Chudy. No ale wywalczył dobrą okazję do zdobycia bramki, ale to nie została niestety zdobyta. O, spalony, spalony. <laughs> No, piłka w bramce, ale był spalony. Tam faul nawet. Chyba spalony jednak. Chudy. Okazja na bramkę w obrońcy. Oho. No i mamy wyrównanie w doliczonym czasie pierwszej połowy. Tego się chyba nikt nie spodziewał. Wybiega nasz drugi napastnik, tylko że to jest spalony. No minimalnie jednak tam Chudy się spóźnił z tym podaniem. I Chudy opuszcza boisko, no nie. No nie, w sumie <laughs> nie zdążyłem zrobić żadnego screena do miniaturki. Co teraz? No, symulujmy resztę. Jednak nie udało się tego dograć do końca. 1-1 się skończyło. Teraz jak ja mam sprawdzić, czy mi ten mecz zaliczyło? Chyba najlepiej w tabeli strzelców, nie? Czy coś... Albo w tabeli zespołu, czekajcie. Centrala składu. Statystyki. No i właśnie, występy 1. Jeden mecz nam zaliczyło. To jest akurat słabe w tej Fifie, że już tyle od premiery nadal takiego podstawowego błędu nie naprawili. No ale z tym się musimy liczyć, że <laughs> jednak tutaj twórcy się skupiają bardziej na fucie. Ta kariera gdzieś tam no, jest jednak w tle. Szkoda, szkoda. I w ogóle za ile Chudy przeszedł do PSV? Czy jesteśmy w stanie to sprawdzić? Czekajcie, musimy przejść na PSV i czy to był jedyny transfer? Aha, przychodzą, no dobra, nawet go nie ma na liście tych, co przyszli do PSV. No to fajnie.
Ale nie wiem, czy będzie jeszcze w wiadomościach? Szczerze wątpię. Chudy zainteresowany. O, czekajcie. Chudy podpisuje kontrakt. 13,5 miliona PSV zapłaciło za Polaka. No, niezła sumka w sumie jak na wyjście z Ligi Polskiej. No, no. No, szykuje nam się kolejny polski napastnik na miarę Roberta Lewandowskiego, jego następca, bo Lewandowski już jest po 30, a tutaj Chudy dopiero 17 lat i jego kariera rozwija się nieźle, no ale wiadomo, jeszcze się może zatrzymać. Zobaczymy, zobaczymy, jak to się to potoczy. Chcę przejść do kolejnego meczu jeszcze. Już nie grać, ale zobaczymy, czy Chudy w ogóle gra w nim. No najwyżej przesymulujemy, jeśli nie gra. No i przede wszystkim piszcie też w komentarzach, co sądzicie o poziomie trudności. O, mecz pucharowy. A, bo myślę, że to jest w ogóle... O, no ale na szczęście Chudy nie gra. Myślałem, że to jest mecz ligowy, czy tam reprezentacji. Dobra, chciałem powiedzieć o poziomie trudności. Moje odczucie jest takie... No ja nie poczułem specjalnej <laughs> różnicy, tak szczerze mówiąc. Może trochę więcej atakowaliśmy w tym meczu na klasie światowej. Ale... No nie zapisał się. No ale to na Legendzie też nam się tak zdarzało, no przecież potrafiliśmy wygrywać mecze wysokimi wynikami, strzelać hat-tricki na Legendzie. Po prostu wszystko zależało od meczu, bo były mecze bez bramki, gdzie Chudy miał ocenę 7 ledwo co, a były mecze, gdzie Chudy miał ocenę 10 i hat-tricka, no. Ciężko powiedzieć tak naprawdę, co ten poziom trudności tutaj wnosi. No nie wiem, nie wiem. Trening sobie zróbmy. No i mecz ligowy? Czy tam nie było meczu reprezentacji kogoś? Czemu nie mogę? O, dobra. Jakaś była ścinka. No cóż. Jeszcze w ogóle mam nadzieję, że jak już naprawię to, że będzie zaliczało te mecze, to nie będę musiał zaczynać kariery od nowa. Fajnie by było. Czyli, że rozumiem, że te mecze całkowicie anuluję, czyli jakieś zdobyte bramki i zasługi w tym meczu są wymazywane, jeśli nie dogra Chudy do końca. Jest to bardzo, bardzo słabe. No ale dobra, już w kolejnym meczu Chudy gra i trzymam kciuki, wy mam nadzieję, że też, żeby dograł do końca, ale to zobaczymy już w kolejnym odcinku, a w tym to było na tyle. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć.